Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: My nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przybądź, Duchu Stworzycielu, dusz ludzkich Nauczycielu, racz łaską swoją obdarzyć.
Serca, które się stworzyć.
Racz łaską swoją obdarzyć.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przewielebni i najdostojniejsi kaplani, Ojciec Przemysław, który nam sprawuje Najświętszą liturgię, Ojciec Andrzej, który nas jedna z Bogiem w spowiedzi, drodzy ministranci, pan organista i przewielebne nasze siostry zakonne, mamusia, parafianie, drodzy bracia i siostry, w Chrystusie Panu, kochane Boże dzieci. W Ewangelii usłyszeliśmy takie słowo: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I nie będziemy mówili o prawdzie, ale wszystko, co powiemy, będzie prawdą. Będziemy mówili o poznaniu, co znaczy poznawanie. Dla was, któż jak nie wy, w poznańskim województwie, tak zbiega się słowo, jakby coś nie tak, to trzeba zmienić województwo, kochani. Któż jak nie wy macie być w tym poznaniu prawdy, poznawanie. Co znaczy słowo poznać w Ewangelii, kiedy napisane, że poznali Jezusa? Napisane, że na przykład Adam poznał żonę, Ewę. Poznanie to jest doświadczenie, to jest uświadomienie, to jest gotowa, prawdziwa, nie fałszywa informacja. Poznać to doświadczyć, nie tylko usłyszeć i zobaczyć, ale przeżyć. I najlepiej to też można zrozumieć, kiedy człowiek wiele rzeczy nie rozumie, a wewnątrz jest wypełniony. Nie ma nic dodać. Na przykład, prosty przykład, byliśmy z mamą w Lourdes, właśnie z polską grupą pielgrzymkową. Oczywiście Francja, Lourdes, nabożeństwo. My tylko rozumiemy msza święta, różaniec, wszystko nie po polsku, nie po ukraińsku. Ale myśmy poznali Matkę Bożą w Lourdes, jak ona tyle lat tam przychodzi, jest obecna, pomaga iść do Jezusa.
I kiedy ja opowiadałem w swojej parafii to przeżycie, to jedyne pytanie, które mi zadali, przepraszam, a ksiądz rozumie francuski, czy tam było po ukraińsku? Jedyne pytanie, ja mówię, nie rozumiem francuski i nie było nic po ukraińsku, ani słowa. A ksiądz tak opowiada, jakby tam 100 lat żył i wszystko było po ukraińsku mówione. Bo poznać to nie znaczy słyszeć po swojemu i widzieć tak, jak ja chcę. Zielone Święta, Pięćdziesiątnica, zesłanie Świętego Ducha. Napisane, że było ogłoszone Słowo Boże i tam są przeliczeni różne narodowości, już nie będzie tam Partianie, Medianie i tak dalej, ale już nie o to chodzi. I napisane jest, że wszyscy rozumieli we własnym języku, we własnej mowie. Język to to, co my się posługujemy, w polskim na przykład, ale własna mowa to też jest powiedziane wyrażenie tego, co ja chcę powiedzieć. Bo język to słowa, to co ja teraz mówię. Ale mową moją to jest to, że na przykład odprawiam mszę, jestem księdzem, wychodzę na ambonę, idę do konfesjonalu, to jest moja mowa. Ja mogę milczeć, ale robiąc to przemawiam. I dzisiaj jedno z takich ważnych zadań dla nas to jest poznanie wychowania. Chcę kilka słów mówić o wychowaniu. To nie znaczy, że jestem najlepszy na świecie, ale tak jak to rozumiem, tak jak widzę, tak jak proponuję, tak jak sam bym chciał i wychowany być i komuś dać to wychowanie i w jaki sposób przekazać to pragnienie i rozumienie jest bardzo ważne. Ostatnio słuchałem takiego kazania, homilii jednego księdza grekokatolika, zakonnika, który na wschodzie był urodzony, tam gdzie Zaporoże, Melitopol, województwo zaporożskie. Wszyscy mówią z dziada, z pradziada. I tak się nieraz śmieje, że jak Ukraina ma 1000 lat, to on 2000 lat mówi po rusku. I on mówił, pierwszy raz przyjąłem w ogóle jako kazanie nacjonalne. Nigdy nie lubił polityki, tam jakieś, nie wiem, patriotyzmu nawet, przepraszam, bo wy jesteście dobrze wychowani w tym, ale nigdy nie łączę tego wszystkiego z Panem Bogiem. Od Pana Boga może wypływać, że będę dobrym patriotą, będę dobrym Polakiem, Ukraińcem, kaplanem, człowiekiem, zakonnikiem. I on, kiedy to przemawiał, mówił jako świadectwo. Powiedział, że przyszedłem do księdza, przyjechał ksiądz misjonarz z Słowacji i on z kolegą poszli zobaczyć, kto to jest, co to jest w ogóle Kościół. I kiedy kolega mu zaproponował pójść, on mówi, ja nie pójdę do polskiego kościoła, a on mówi, głupi jesteś, przecież on ze Słowacji, a nie z Polski. I mówi, kiedy oni przyszli, on do nich mówił po ukraińsku, podarował im wyszywane koszule, powiedział, że wy jesteście w korzeniach Ukraińcami tylko dlatego, że Bóg was stworzył, bo jakby kto inny, to byście nie byli nimi. I że on słyszał w Polsce, jak był na rekolekcjach, że jeżeli Polak, to wierzący. I on mówi, ja jako Słowak mówię, jeżeli ty Ukrainiec, to ty masz się przeżegnać i podziękować Bogu za to. I on mówi, na tyle mu to zmieniło życie, że on przyszedł do domu i zaczął wychowywać rodziców. I mało tego, że oni zaczęli nie po rusku, a po ukraińsku mówić. Oni zaczęli się żegnać, stawać na kolana, odmawiać różaniec. I dzisiaj on i jego kolega są kapłanami, a ich rodzice największe takie rewnisne u nas, mają takie zacięte katoliki są. Tam wschodni obrządek oczywiście, ale ich nasz rzymski kapłan nawrócił. I powiedział jeszcze jedno ważne zdanie. Kiedy on przyszedł, on zobaczył radosną twarz kaplana w czasie nabożeństwa. I po mszy, on jeszcze nie wiedział, że to jest msza, zapytał, dlaczego kapłan jest taki radosny. On mówi, we mnie jest ktoś, kto mi tą radość daje. Jeżeli chcesz, ja ciebie z nim zapoznam. I mówi, że on zrozumiał pierwszy raz, co znaczy miłość taka prawdziwa Boża, nie przyjacielska, rodzinna, nawet rodzicielska. I to on nazywa na końcu swojej przemowy, że zostałem wychowany przez Pana Boga poprzez innych ludzi i wlicza, że to byli rodzice, kapłan, kolega jego, środowisko. I kiedy tak myślę teraz, co by to miało znaczyć dla nas to wychowanie, to powiem, że Pan Bóg wszystko, co najcenniejsze, schował w nas. I tak kiedyś mama mi powiedziała, kiedy ja pytałem, co mam zrobić, to szkolne lata jeszcze. Zawsze mi się wydawało, że moje sprawy, moje problemy, moje pomysły są najważniejsze. Nic nie ma tak w życiu ważne jak ja i moje sprawy. I mama mówi, posłuchaj serca, zapytaj Boga. Mówi, bo język jest na wierzchu, usta też, możesz gadać, możesz widzieć, słuchać, uszy masz na górze, ale serce masz schowane. Posłuchaj to, co jest najważniejsze. Zawsze wszystko, co jest ważne, jest schowane. W kościele jest schowane tabernakulum, komunia. Mogą choręgwy stać, także, no nie daj Boże, ktoś z bandytów wyniesie. Ale najcenniejsze jest zawsze schowane. I żeby Zrozumieć, co znaczy wychowanie, to potrzebno to, co jest bardzo skryte, schowane, wydobyć. Nieładny przykład, nawet powiem, kiedyś z jednym bandytą rozmawiałem, który się nawrócił, złodziej. I on mówił, że jemu ktoś zadał jedno pytanie. Dlaczego ty chowasz to, co nie jest twoje, co jest ukradzione? I on mówi, bo to w pewnym momencie było najdroższe dla mnie, najcenniejsze. I tak wszystko robiłem, żeby to ukraść i potem musiałem schować, żeby drugi nie ukradł. I ktoś mu powiedział, że jeżeli kradniesz, to nie jest twoje. Jeżeli chowasz, to nie jest twoje. Jeżeli chcesz zachować, to musisz postawić na miejsce. I on mówi, że wtedy poszedł, oddał jakąś tam skradzioną rzecz i pomyślał, przecież u mnie też mogą ukraść. I my mamy wychować siebie i swoich dzieci tak, aby nikt im nie ukradł Boga. Schować tego Boga tak do ich serca, żeby oni Go pilnowali, żeby oni byli stróżami, kustoszami, opiekunami tego serca. I wszystko, co jest rzeczywiście przez słowo wychowanie zasiane w naszych dzieciach i w nas samych przede wszystkim, to potem naprawdę owocuje. Dlatego Kościół przez swoje nabożeństwa, modlitwy, przez homilię kapłanów, przez rekolekcje robi wszystko, żeby zasiać ziarno w waszych sercach, w naszych sercach. Żeby ono na tyle się schowało, żeby nikt i nic mu nie przeszkodziło rozwinąć się, przemienić się. To ziarno w ziemi, które sadzimy, siejemy, ono umiera i znowu rośnie. To jest cud i tego cudu nikt nie widzi. Ewangelia powie, że gospodarz czy śpi, czy czuwa, a ziarno kiełkuje i rośnie. Pan Bóg daje wzrost. I żeby Pan Bóg dał wzrost, trzeba tego Pana Boga wpuścić do naszych rodzin. I potem, jeżeli mamy dużo pytań w życiu, dlaczego tak, dlaczego inaczej, dlaczego ktoś postępuje niewłaściwie. Ja nie wiem, z natury, tak może nieładnie powiedzieć, ale jestem człowiekiem, któremu bardzo trudno dogodzić, tak? Nie wiem, idę do sklepu, nikt nie mówi, pochwalony jest Chrystus, to ja mówię pierwszy. Mówię, czemu to ja? Przecież jestem księdzem ważnym. Do mnie się powinni witać. Idę gdzieś tam na CPN, idę ulicą, idę do szkoły i ktoś mówi, no dzień dobry, no dobry, że dobry, no ale żeby był lepszy, to niech będzie pochwalony. I pytanie, milion pytań mam, ale zawsze odpowiedź, bo tak ich wychowali.
Przyszedł do mnie jeden parafianin u nas w Gródku, tam gdzie ja, rodzinna parafia nasza z mamą, u Marianów. I przychodzi do mnie parafianin, taki pan Michał, i mówi: proszę księdza, córka moja przyszła i pyta, że wnuk z wami jeździł kilkakrotnie na oazę, na dziecięce wakacje z Bogiem. I on się nauczył tam witać tak jak chrześcijanin. Ona przychodzi i mówi: tato, co z nim robić? Przecież on pójdzie za chwilę do pierwszej klasy, wszystkim będzie mówił pochwalony, czy ja mam go przeuczyć, czy nie? On mówi: poczekaj, zapytam księdza. I ja tak żartem mówię: słuchaj Misza, powiedz swojej córce, niech go przekleństwa nauczy. Jak przychodzi, to tam wszystkich wyzwie w 3 piętra. No nie, chyba ksiądz żartuje. Mówię, to zostaw mu pochwaleństwo. I potem ta córka przyszła już do mnie i mówi: proszę księdza, jak mnie nauczyciele chwalą. Mało tego, jak on coś chce przeskrobać, bo jest taki żywy chłopak, to zawsze każdy nauczyciel mu powie: przecież ty w Pana Jezusa wierzysz. A, no tak, tak, ja więcej nie będę. I słuchajcie, dla nich jest to proces wychowania. I oni później mówią, my go w domu wychowujemy, Kościół go wychowuje. I w szkole nauczyciele też mu to przypominają. Prosta, krótka fraza, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcę powiedzieć, że wszystko, co my mówimy, zapada dzieciom w serce. I tak są wychowani. Dlatego to jest ważne, jak my potem to widzimy. I zawsze mówię, tak już od końca, może z tej nieładnej strony, dlaczego ktoś normalny, wychowany ma cierpieć, dlatego że twoje dziecko niewychowane? Dlaczego ktoś ma się dostosować do kogoś, kto myśli, że cały świat jest dookoła niego, ma się kręcić? Dlaczego ktoś ma cierpieć? Niech oni cierpią. Niech oni dostaną ten skutek. Taki jeden ksiądz mój znajomy w Kamieńcu Podolskim w katedrze posługiwał, ojciec Aleksander, i on bardzo walczył mocno z alkoholizmem. Zawsze tam, jak gdzieś usłyszał, że ktoś krople gdzieś tam wódki czy wina wypił, to już tak szalał tam, że każdy się bał po prostu. I jak wiedzieli, że w domu ma być, to nawet ten aceton, to nie wiem, rozpuszczalnik i to chowali, bo mówi, jak on znajdzie, to powie, że my pijemy. No i kiedyś na modlitwie wiernych modlił się, żeby ci, którzy pędzą wódki, swoje skutki doznali na sobie. Mówi, nie dojechał do katedry, tam kilka kilometrów, ze 30 z wioski jechał, z takiej pożarnicy. I mówi, dzwoni ministrant, mówi, proszę księdza, w Panie Hanie walnęło, mówi, całą stodolę rozwaliło. On mówi, dzięki Bogu, to już jeden aparat poszedł. Ale do czego ja to mówię?
Nie wszystkie grzechy cierpi ten, kto je robi. To jest jakaś taka dziwna zasada, nie wiem, jakiś taki zbieg okoliczności, że to potem dzieci cierpią z tego. Jeżeli ja nie wierzę, to dzieci, wnuki będą to cierpiały, bo ich nikt nie wychowa, bo ich nikt nie przekaże wiary, bo ktoś będzie się z nimi męczył potem, czy w rodzinie, czy w klasztorze, czy w kapłaństwie, w parafii, gdziekolwiek. To przecież będzie wielki kłopot. Wielki kłopot będzie. Kiedyś byłem na rekolekcjach, na misjach parafialnych z moim proboszczem z Mariupola. Wasz ojciec proboszcz go zna, taki ojciec Symplicjusz z Jasnej Góry. I on po prostu, no ja się jeszcze liczę ze słowami, on po prostu iskry szły z kazania. Ja to z jednej strony bałem się, że nas wygonią z takich parafii, a z drugiej strony on mówi, przecież oczy widziały, kogo brali. Jak nas zaprosili, to niech cierpią. I on po prostu rąbał konkretnie z mostu. I jedną rzecz tak pamiętam, że ja aż nie wiedziałem, czy nie zemdleję, jak on miał naukę dla rodziców. I powiedział taką prostą rzecz. Mówi, bardzo was proszę, abyście wychowywali swoje dzieci. Jeżeli nie dla siebie, to dla kogoś. Bo mówi, jeżeli ty niewychowanego chama puścisz do seminarium i go ubiorą w ornat, to nikt z nim nie wytrzyma. Ja mówię, jak on tak może mówić? Ale tu nie osądzając nikogo, czasem nie zawsze jest bardzo mile z różnymi tam kapłanami czy zakonnikami i tak dalej. I powiem nie dlatego, że ktoś jest bardzo zły, a dlatego, że nie nauczyli człowieka liczyć się z drugim i widzieć Pana Jezusa w drugim człowieku. Dlatego, jeżeli nie dla siebie, to dla kogoś wychowajcie. Dla kogoś. Ale wiem, że to jest ta miłość taka własna, nawet bym nie bał się powiedzieć egoistyczna, przecież to moje dziecko, to ja mam z nim się dobrze czuć. To wychowaj to dziecko tak, żeby się dobrze z nim czuł, żeby najpierw Pan Jezus z nim się dobrze czuł. I to wychowanie jest rzeczywiście bardzo ważne, abyśmy swoim przykładem wychowywali, swoim przykładem, żebyśmy też chcieli dla tego dziecka dać to życie Boże i duchowne, bo nie tylko urodzić dziecko, ale żeby dać mu życie duchowe, żeby ono codziennie z Bogiem żyło, żeby ono rzeczywiście pamiętało, że Bóg na niego patrzy, nie ze strachu, ale że ten Bóg kocha go. I my wtedy możemy rozumieć, jaka jest miłość Bożego Serca, jaka jest miłość Matki Najświętszej, dlaczego jej Pan Jezus powiedział, oto Syn Twój, czyli nas wszystkich oddał pod jej matczyną opiekę. To jej serce teraz płonie dla nas. Jeżeli, tak jak siostra mówiła, to serce na dłoni jest nieraz namalowane na obrazie, to dlatego, że ona chce Ci dać to serce. Ja pamiętam jedną naszą parafiankę, ona już jest w niebie, świętej pamięci, taka pani Lonia.
I ona kiedyś przyszła na rozmowę do mnie, do zakrystii, mówi, proszę księdza, jest problem z dziećmi, tak? Wnuki nie chodzą do kościoła, dzieci trochę się sprzeciwiają, nie zawsze chcą iść, nawet już do mnie tam rzadko przyjeżdżają. I mówię, ja do dzieci mówię tak, wymagajcie ode mnie, czego tylko chcecie. I ja to zrobię, abyście tylko poszli do kościoła, do spowiedzi, żebyście modlili się. Cokolwiek mi powiesz, ja zrobię. Powiedz, nie jedz chleba, nie będę jadła chleba. Powiesz, nie pij wody, nie będę piła wody. Wszystko zrobię, ale idź do Boga. I ja sobie tak myślę, no na ile ona widzi tą wartość. Ona gotowa z głodu umrzeć, ale żeby te dzieci poszli do Boga, żeby oni nie zginęli z głodu Bożego. I to jest serce matki. Tak można zrozumieć serce Maryi. Tak można zrozumieć wychowanie naszych dzieci, wychowanie w duchu Bożym. My dostajemy, tak jak ciasto, jak plastelinę, że możemy wszystko z tego zrobić. Możemy wylepić z tego ciasta aniołka, za przeproszeniem możemy diabełka wylepić. Wszystko w naszych rękach jest. Zależy jak zrobimy, co zrobimy z tymi dziećmi. Taki pamiętam jeden przykład, to też powiem o Franciszkanach, tak jak nasze siostry franciszkanki, to świętej pamięci już arcybiskup Kijowa, ojciec Herkulan Piotr Malczuk, sam pochodzący z Mołdawii, był biskupem w Kijowie i kiedyś na jednym kazaniu usłyszałem, jak mówił taki przykład, że na wiosce żył skulptor, rzeźbiarz. I często tam dzieciaki przychodzili, patrzyli, jak on tam różne rzeczy robi, bardzo im się podobało, miał różne zamówienia. I pewnego razu przyszedł taki sąsiad do niego, wracając ze szkoły, i mówi, a co pan tu robi? Niech pan pokaże. No i on zaprowadził go do takiej dużej stodoły, takiej hali i to dziecko patrzy i takie są różne bryły kamieni. I na środku taka największa bryla kamienia była. I on mówi, a co to jest, co pan te kamienie tak zbiera? On mówi, synek, ty przyjdź do mnie tak za jakiś czas, ja cię zawołam tam ze 2-3 tygodnie do miesiąca, będziesz tu przychodził, ja cię zawołam i powiem ci potem, po co to jest. No i przychodzi czas, ten chłopak zapomniał, już tam z kolegami tylko przychodzili, cześć, cześć, do widzenia. I w pewnym momencie on go woła tam, Franuś, chodź tu. No i ten przychodzi i mówi, zapraszam, obiecałem ci. Otwiera drzwi, wprowadza go do tej stodoły i chłopak w pewnym momencie traci oddech, nie wie co robić. Patrzy, a na środku, gdzie ta bryla duża była, taka kamienna, jest taki koń, wielki koń w biegu, dwie nogi na ziemi, dwie nogi w powietrzu, grzywa rozpuszczona, chwost, ogon zadarty, oczy skupione i leci. On się przestrasza, że to na niego. I tak zaczął go dotykać, obchodzić.
I ten skulptor, ten rzeźbiarz mówi do niego: jak, podoba ci się? A chłopak patrzy na niego i mówi: a skąd pan wiedział, że tam w środku koń jest w tym kamieniu, że go wydłubał? A skąd pan wiedział? I ten rzeźbiarz mówi: w twoim sercu jest coś najcenniejsze, co ci Pan Bóg dał. I poproś, niech rodzice to wydłubią wszystko. Wszystko, co niepotrzebne. I zostanie taki piękny, mówi, człowiek z ciebie. Kochani, może nieraz nas to kosztuje, może nieraz się ocieramy różne rzeczy, może nieraz boimy się, że coś odlatuje od nas, ale trzeba, żeby Pan Bóg nas rzeźbił, może przez różnych ludzi, przez różne sytuacje, ale żeby wyrzeźbił taką świętą figurę, żebyśmy rzeczywiście odczuli, że my jesteśmy warci tej obecności Pana Boga, że my jesteśmy obrazem Boga, że każdy jak na nas popatrzy, to powie, to Bóg, to dziecko Boże. Przecież my jak patrzymy na dzieci, to od razu widzimy, czyje to. Sąsiada tego, tego, to do szkoły chodzi, to jest tam od tego, to od tego, czyli my znamy. Ja na przykład w 95 roku wyjechałem z domu tak jakby na stale, teraz oczywiście tam jeżdżę 100 razy do domu, ale ja już nie znam wszystkich tych dzieciaków, którzy przychodzą do kościoła, którym daję komunię świętą. Sobie uświadamiam, że jak ja wyjechałem z domu, to ich rodzice chodzili jeszcze do szkoły. Ale po dzieciach patrzę, nieraz kościelnego pytam, a to jest tam od Franka, czy od Mikołaja, czy od Janka? Tak, a no to albo podobne. Żeby nikt nie wątpił, że my jesteśmy od Pana Boga. Zróbmy na przykład wszystko, co się da, żeby po nas było widać, że my jesteśmy dziećmi Boga. Że my na naszych twarzach, na naszym życiu, na naszym postępowaniu rzeczywiście mówimy, że to jest Syn Boży. Także to jest Syn Boży. Kochani, jeżeli my chcemy poznać Pana Boga, Pan Bóg, który nas zna, który nie musi nas poznawać, jest jedno kluczowe takie zadanie, żebyśmy się nie kryli przed Panem Bogiem, bo gdzieś nam to zostało od Adama jeszcze. On się ukrył, ale Pan Bóg zna. Pan Bóg zna i On nas szuka. I On przychodzi i woła, gdzie jesteś. I trzeba Mu dać odpowiedź, gdzie jestem. Czy jestem z Tobą, czy bez Ciebie, czy jestem na swoim miejscu.
I tak ostatnie powiem, kiedyś byłem przy jednym ślubie naszych takich znajomych, dalszej rodziny i kaplan im podarował zegarek, gdzie była fotografia tych młodych ludzi narzeczonych. I powiedział takie proste słowa, że darując ten zegarek, życzę wam, aby żadnej minuty i sekundy nie było dla kogoś innego. Teraz w tej chwili poświęcacie siebie drugiemu człowiekowi i tworzycie wszystko, żeby całe 24 na dobę było wasze. Ale z drugiej strony właśnie był namalowany albo serce Jezusa, albo serce Maryi, ale był namalowany obraz i on powiedział, ale żeby tak było, to często ten zegarek odwracajcie i poświęcajcie czas Panu Bogu tyle, ile Bóg chciałby z wami być. Nie patrzcie na zegar, nie liczcie mu minut. Odwróćcie, żeby was te wskazówki nie kusiły, że jeszcze koniec, tak? Wszystko dajcie Panu Bogu. Jeżeli oddacie Panu Bogu swoje życie, to cały ten czas, który pracuje, idzie non-stop, On będzie pracował na was. I my też, jako Boże dzieci, jako wierzący chrześcijanie, oddajmy wszystko Bożemu Sercu i Sercu Maryi, aby czas, który nam Bóg dał, nie pracował przeciwko nam, tylko pracował na nas, abyśmy nie marnując czasu, szczęśliwie doszli do wieczności, gdzie już nie ma granic czasowych, gdzie jest miłość, gdzie jest jedność z Bogiem i gdzie jest nasze wieczne szczęście. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.